Tak muszę nagrać taki filmik, gdyż ostatnio coś mi w szklarni. Oj, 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 dobra, dobra. No, przyniosę tutaj prawdziwki do wysuszenia. Coś mi ostatnio w szklarni podżera pomidory. I tak oto to wygląda. Tutaj wczoraj leżał mały pomidorek i te obierki dookoła niego. Tego pomidorka już nie ma. No i ja ostatnio stosuję taką taktykę, że jak jakieś pomidorki, o, są troszeczkę bardziej dojrzałe już niż ten, no tak jak o tam, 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 tak powoli dojrzewający, ale troszeczkę jeszcze bardziej, to ja już je zrywam i zanoszę do domu, do takiego starego durszlaka i tam sobie z powrotem dojrzewają. I teraz pytanie, bo ja nie wiem, czy ja jestem wkurzony bardziej niż ten stworzeń, który mi tutaj podżera te pomidory, bo być może on sobie na przykład czeka od kilku dni albo tygodnia, patrzy, ten pomidor już taki jest prawie dojrzały, a tu nagle znika, bo ja mu go podpieprzam. No, ale jak ja tego nie zrobię, to on zje go mi. I taka tutaj oto się właśnie stworzyła dziwna sytuacja w tej szklarni. Dobra, to mam nadzieję, że mi grzybów nie będzie powędzał. No tu wczorajsze, o, jak ładnie pachną. No, te już są prawie dosuszone. Te się dosuszają. Papryczki ładnie rosną. No papryk nie rusza. Cukinii też właśnie tam nie rusza. Tylko te pomidory. Ogórków no też nie rusza, z tego co widzę. No, pomidory tylko mi tu wcina. No. Ciekawe co to jest. Ja nie wiem. Dobra, nic, trzeba się wziąć do jakiejś roboty.